A teraz przed państwem wujek Suchar.
Prostytutka postanowiła zakończyć swoją pracę i znaleźć męża, aby osiedlić się na stałe. Miała w swoim życiu tak wielu klientów, że zdecydowała się znaleźć mężczyznę w swoim wieku, który jeszcze nie miał doświadczenia z kobietami. W końcu udało jej się takiego znaleźć. Był to programista pochodzący z Australii. Przed nocą poślubną poszła do łazienki, aby przebrać się w atrakcyjną bieliznę. Kiedy wróciła do pokoju, zauważyła, że wszystkie meble zostały przesunięte do ścian, a środek pokoju był zupełnie pusty. Zdziwiła się i zapytała, o co chodzi. Mężczyzna odpowiedział: Nigdy wcześniej nie miałem do czynienia z kobietą, ale jeśli to działa tak samo jak z kangurzycą, to będziemy potrzebować dużo miejsca. Pani Kowalska, żeby rozwód był z winy męża, musimy na niego coś mieć. Czy mąż nadużywa alkoholu? Nie, skąd? Gdyby tylko spróbował, to ja bym mu... Czy nie przekazuje pieniędzy? Nie, absolutnie. Oddaję wszystko co do grosza. Już by mi tylko schował złotówkę, to ja.